Tak, widać, że chcą być bliżej. Chcą być bliżej, chcą być wyżej, jak to ktoś mówił kiedyś. Pewien wieszcz polski. Simek tragedia? Nie, no przestańcie, to nie jest tragedia, no.
Nie było źle.
Nie było źle. Mamy nadzieję, że Frizen nie wyciągnie z niego konsekwencji po prostu, no.
Ewentualnie po prostu taki dzień. Każdy ma dzisiaj. Ale można zauważyć, że dzisiaj naprawdę każdy ma trochę gorszy dzień, mi się wydaje.
Ja myślę, że po prostu nikt się nie spina.
W sumie też racja. Turniej for fun tak naprawdę.
Off sezon mamy to.
Pierwsze też takie duo, więc nie wiadomo, czego się spodziewać.
Tak jest. Tak jest, jeszcze Frizen już zadeklarował sobie Steve'a, więc to już w ogóle Szachin po Niemczech poszedł w odstawkę.
O, no to będzie wróg. Tak, tak.
Także no, zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak ALex jest przygotowany do tego Steve'a, ale myślę, że Sabaki tutaj będzie siadło.
Chyba tak.
Właśnie, a propos. Także
A to było, ale nawet stąd słychać te przyciski Frizena.
no, to też prawda. Wiesz, niektórzy lubią sobie grać na niebieskich switchach, nie?
O!
Oj, spring kicki w tym turnieju wchodzą jak złoto, no.
Może będę musiał spróbować na tym meczu.
No. Także zobaczymy. Oj, bardzo ładny.
O!
Bardzo ładnie od Frizena tutaj wrócił, bardzo dużo też sobie zdrowia odbudował.
Ładnie. I mamy hita. Czy zabije?
Tak, 1-0.
Tak, tak.
Ale zobacz, ALex bardzo ładnie sprowadził Frizena pod ścianę małą ilością zdrowia. No i się nie udało. Zobaczymy, jak teraz wykombinuje. Grab wyrwany.
O!
Uj, oj, oj.
Próbował.
I Sabaki znowu.
Sabaki.
Full combo. Zobaczymy. Zobaczymy dalej. Oj.
Była próba oki.
Oj, jeszcze wybitka.
I mamy to.
Dobrze. Mamy tornado. Leci nasz ciemny fiolet.
Frizen. Frizen na spokojnie. Słuchajcie, jak klika zażarcie.
Tutaj bezpiecznie.
I co zrobi?
Zobaczymy. Oj.
A więc taki był miksa.
Mix up hit smash tak zwany. Fu, w Rage Art.
Tak.
Dobrze.
Znaczy wiesz, czasami najbezpieczniej jest powiedzieć, jeżeli postać ci wychodzi właśnie do stance'a jakiegoś.
Ale też można wyjść, nie?
Oczywiście, że tak, tego nigdy nie wiesz. O, i mamy!
Oj, ale bardzo ładnie. Cancel, cancel w D1 plus 2. Więc też w ogóle mamy one piece tak zwane.
Ładnie.
Oj, znowu Sabaki.
I kolejne sabaki.
Nie wiem.
Chyba ALex zaczyna czytać już Frizena.
Ja myślę, że gdyby nie było tutaj character locka, to by Frizen nie wziął tego Steve'a na Askę.
Byłaby taka możliwość. Natomiast myślisz, że Szachin w jego rękach byłby tutaj bardziej zabójczy?
Myślę, żeby więcej mógł nóg używać. Także, ale zobacz.
No.
Po prostu teraz zablokowany low.
Oj.
Oj, koniec.
Oj, była próba.
Bardzo ładnie. ALex bardzo ładnie. Punkt meczowy dla elektrycznej fantazji Bogdana. Zobaczymy, czy Frizen po prostu był nierozgrzany. O, jeszcze mamy.
On się właśnie rozgrzewa, mój drogi.
Słuchaj, nie wiadomo.
Oj, ale bardzo ładnie też kucnięte. Oj, sidestep.
To wejdzie. Nie mamy ścianki, ale
I zobaczymy ostatni mix-up. Znowu mix-up.
co zrobi?
Oj, cancel w. I co mamy? 1-1, one apiece, double Luigi, więc także ostatnia runda, jeden z tych drużyn spadnie do drabinki przegranych, złapany na floacie Frizen. Mamy już tornado, zobaczymy, czy uda się Alexowi dojść do ściany. Powinien. Czy forkit combo pod ścianą. I piękny sidestep dwójka.
Oj, sidestep dwójka.
Tak jest, więc znowu combo. Jeszcze ma, pamiętajmy, że Asuka jeszcze ma swojego instala.
O, czyżby setup?
Jeszcze Ray! I mamy złapał key charge w Ray. No i pięknie, perfekt na koniec.
Oj, no i mamy.
1, 2 do 1.
A więc Frizen wraz z Simkiem spadają do drabinki przegranych.
Frizen jeszcze spadają do drabinki przegranych, także. Ale tak jest, było widać, wszyscy chcieli.
Był mały pop-up, było widać, było słychać zawodników. Byli zadowoleni.
I tyle. Dobrze. Tak, słyszałem, o, Chrabąszcze słyszałem, że grają.
Co?